Słuchasz podcastu Bajeczne Słuchowisko Historia. Poznaj fascynujące zdarzenia, losy wyjątkowych osobowości i odwiedź niezwykłe miejsca. Gotowi? Gotowe? To zaczynamy!
W połowie siedemnastego wieku Nakomiady zostały nadane przez wielkiego elektora Fryderyka Wilhelma jako dobra dziedziczne brandenburskiemu dyplomacie w Warszawie Janowi von Huwerbeckowi. Akt tego nadania w języku polskim i łacińskim przechowywany jest w Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie. W latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc sześćset osiemdziesiąt wzniesiono pierwszy niewielki rozmiarowo pałac. dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc siedemset piątego roku rozpoczęto budowę rezydencji, doprowadzając ją do wyglądu zbliżonego do dzisiejszego. Przebudową kierował znany warszawski architekt włoskiego pochodzenia Józef Piola, który nadał rezydencji formę oszczędnego holenderskiego baroku z elementami architektury klasycystycznej. W tysiąc siedemset czwartym roku powstała w Nakomiadach manufaktura ceramiczna, gdzie z miejscowych pokładów gliny wyrabiano i wypalano cegły na potrzeby rozbudowy budowli. Ród von Huwerbeck pozostawał właścicielem pałacu przez sto trzydzieści sześć lat, do tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to cały majątek nabył za cenę trzydziestu sześciu tysięcy talarów przybyły z Prus urzędnik Friedrich Riedecker. Po nabyciu majątku Riedecker wystąpił o nadanie jego rodzinie tytułu szlacheckiego i w parę lat po tym otrzymał od króla tytuł barona. W tysiąc dziewięćset piątym roku przeprowadzono generalny remont i modernizację pałacu, która jednak nie wpłynęła znacząco na architekturę założenia. W okresie międzywojennym, wskutek trudnej sytuacji finansowej, majątek po raz kolejny podupadł ekonomicznie i w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku został zlicytowany i przejęty za długi. Nowym właścicielem został Paul Gerhard Gertz, jednakże zarządcami samego pałacu pozostali wciąż Riedeckerowie z seniorem Eberhardem. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku majątek przeszedł na własność Państwowego Gospodarstwa Rolnego. W pałacowych murach powstała szkoła, przedszkole, świetlica i mieszkania pracowników gospodarstwa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku całkowicie zdewastowaną ruinę pałacu kupił prywatny właściciel. Obecni właściciele przywrócili świetność temu miejscu. Wyremontowali także starą kuźnię i otworzyli nową manufakturę ceramiczną, kontynuując tradycję osiemnastowiecznego zakładu. A co z historiami miłosnymi w pałacu w Nakomiadach?
W rodzinnych kronikach zachowały się zapisy o tragicznych i pięknych miłościach. Pierwszy z nich głosi, iż bardzo dawno temu do pałacu dotarł ranny oficer. Został przyjęty pod gościnny dach, a szczególną opiekę nad nim sprawowała córka właściciela. Na opiekę nad rannym poświęcała cały swój wolny czas, zakochując się w nim bez pamięci. Oficer nie odrzucił tego uczucia. W wyniku romansu panna powiła dziecko, a on wyjechał, przedkładając nad miłość zgiełk wojenny. Panna z żalu i rozpaczy rzuciła się z pałacowego okna na schody. Od tego czasu widnieje na nich zarys jej odbitego serca. Z kolei zamurowane od wschodniej strony okno to finał romantycznej miłości. Młoda niewiasta mieszkająca w pałacu obdarzyła swoim uczuciem mężczyznę ze zwaśnionego rodu. Siłą rzeczy nie mógł się on podobać ojcu owej panny. Ten ostatni nie pozwalał, by młodzi ludzie się spotykali, a o ślubie w ogóle nie chciał słuchać. Miłość jednak była tak wielka, że pokonywała wszelkie przeszkody. Pewnej nocy więc dziewczyna uciekła oknem wprost w ramiona ukochanego i razem pod osłoną nocy odjechali konno. Ojciec, odkrywszy, co się stało, wyrzekł się córki, a okno, którym uciekła, kazał zamurować. Ponadto mówi się o wielu tajemniczych postaciach, duchach czy zjawach spacerujących głównie nocami po pałacu i jego otoczeniu. Wiadomo o krzyżaku chodzącym z psem bez głowy, innym krzyżaku, którego można czasami zobaczyć w starej studni przy dębie, czarnej karocy zaprzężonej w cztery kare konie bez woźnicy, która nocami zajeżdża na podjazd i o czarnej damie spacerującej po holu.
Był to podcast Bajeczne Słuchowisko Historia.